Pani Rada, a może jakaś trybuna obywatelska w najbliższej sesji, żeby mogli się obywatele wypowiedzieć na ten temat? Dać swoje propozycje, prawda?
Ale chyba ktoś od Państwa zgłaszał, pan Jonko chyba będzie występował na sesji.
A poznała Pani, tak? No będzie, będzie. No ale nie jest tylko pan Jonko, jest również wiele obywateli, którzy tak by chcieli zabrać głos, prawda?
Oczywiście, że poznałam.
Mieszkańców.
To pewnie do przewodniczącego trzeba byłoby złożyć taki wniosek.
Mogę coś?
No ale pani jako nasz przedstawiciel mogłaby to wrzucić, prawda, na temat. Pani jako nasz przedstawiciel mogłaby to zaproponować, prawda, na Radzie.
Czy ja to mogła zrobić? Ja Państwu powiem, jak to wygląda z mojej strony. Mi to by nie przeszkadzało, niech mieszkańcy przychodzą, mówią tak w różnych tematach i wydaje mi się, że takie zapowiadanie się przewodniczącemu i w jakim temacie chcę mówić, to też jest troszeczkę krzywe, tak?
To jest bardzo poniżające przede wszystkim.
Prosić o to, no to jest.
A z drugiej strony, jak słucham tych radnych, którzy byli w poprzednich kadencjach i mówią, że przychodzą mieszkańcy, mówią w takich różnych takich, nie to, że obrażających, czy tych radnych, my też jesteśmy ludźmi, tak? Ja też bym nie chciała, żeby ktoś sobie po mnie cisnął, ale jestem osobą publiczną i liczę się z tym, że ktoś jak chce sobie po mnie pocisnąć, to niech pociśnie. Ja się z tym liczę, tak? Tyle, że sami Państwo wiecie, że nie każdy z nas jest taki, że wstanie, będzie mówił logicznie na temat. Ludzie mają pod tych swoich z drugiej strony radnych, żeby do nich iść, tak? Tylko że no z drugiej strony jest, publika jest inaczej, tak?
Od tego zaczynam.
Można coś zawsze zamieść pod dywan może.
Pani narażona na krytykę.
Tak?
No ale troszkę odbiegliśmy od tematu, prawda?
Ale
Jakie są pani propozycje w sprawie biogazowni?
szansę ludziom
Ja przyszłam wysłuchać Państwa propozycji.
zabrano.
Może jakiś protest?
Protest? Trzeba byłoby się zastanowić nad tym, co taki protest nam da. Myślę, że trzeba byłoby zbadać właśnie, na ile można ewentualnie zablokować taką inwestycję, tak? Jeżeli ja w ogóle ja zaproponowałam tutaj wcześniej, żeby zaprosić pana przedstawiciela inwestora na kolejne spotkanie i osobę niezależną. Bo wiadomo, on będzie nas karmił tym, co uzna za słuszne, a mam propozycję zaprosić osobę pana z Politechniki, który ewentualnie stałby. Tak, ja nawet jeżeli dzwoniłam do tego pana przedstawiciela, tego inwestora, to on mnie zapytał, a pani to z jakiego ugrupowania? Aha, od razu. I zrobił wywiad na mój temat i
Czyli na pewno problem tego smrodu to jest bezdyskusyjny, ale mówię, pod względem prawnym nie ma problemu żadnego. Natomiast takie biogazownie w Polsce powstają. To nie znaczy, że ludzie się nie burzyli, ale oni mają swoje metody. I z tego taki no, wniosek już nie wydumany, tylko z życia. No, są te, były jakieś tam, pogadali i cisza. Natomiast problem, no pewno, że ludzie też powinni powiedzieć, że im się to nie podoba, ale w końcu, no po co się tą władzę samorządową wybiera? No dla kpin jakichś? No po to, żeby oni reprezentowali. Mają prawo podejmowania uchwał, innych zmiany, planów takich, siakich.